My husband is, well, he's required to speak publicly.
I have received.
Witajcie, z tej strony internetu autor personalnego blogu kulturalnego, czyli nie kto inny jak ja, KoZa. Przygotowałem specjalnie dla Was wideo recenzję filmu Jak zostać królem, który od dłuższego czasu podbija szturmem kolejne srebrne ekrany w kolejnych krajach, zachwycając tak krytyków, jak i widzów. A jak zapewne się domyślacie, ucieszenie równocześnie i jednych, i drugich łatwe zdecydowanie nie jest. Przechodząc jednak do meritum sprawy. Jak zostać królem jest opowieścią o trudnych początkach władzy angielskiego monarchy Jerzego VI. Co więcej, jest opowieścią ponoć opartą na faktach, w co wierzyć jednak mi się po prostu nie chce. Czemu? Spytacie. Temu, że gdyby osoba tak urocza i tak poczciwa, jak postać wykreowana przez Colina Firtha zasiadła na jakimkolwiek tronie, zapewne zapanowałby ogólnoświatowy pokój. Jak wiadomo, nic podobnego w 1939 roku nie miało miejsca. Niestety. A na marginesie dodam, że Jerzy VI objął tron w 1936. Temat mnie zainteresował na tyle, że w najbliższym czasie chciałbym więcej poczytać właśnie o Jerzym VI. Na razie zweryfikowałem tylko część informacji. Jak głosi fama, ponoć nie był on osobą szczególnie inteligentną, co w filmie zostało ukazane oczywiście zgoła inaczej. Jednak nie dywagacje historyczne mają być tematem tego materiału, a sam film. Oderwijmy się więc od faktografii i skupmy na reszcie szczegółów. Na dobrą sprawę, Jak zostać królem ma same mocne strony. Scenariusz jest poprowadzony wręcz rewelacyjnie, zaś dialogi to istny majstersztyk. Największa zasługa leży chyba jednak po stronie aktorskiej trójcy, wspomnianego Colina Firtha oraz Heleny Bonham Carter i Geoffreya Rusha. O ile Helena miała jeszcze rolę drugoplanową, o tyle kapitan Barbossa w rzeczywistości grał pierwsze skrzypce wraz z Jerzym VI. Brawurowo wcielił się w rolę logopedy o dosyć niestandardowych metodach. Ciężko to opisać tak, żeby nie psuć wam zabawy z seansu, więc muszę się niestety posłużyć pewnym banałem. Otóż powinniście po prostu zobaczyć to sami. Tak przy okazji muszę przyznać, że dotąd zdecydowanie zbyt nisko ceniłem Geoffreya Rusha, głównie przez przeciętną znajomość filmów, w których grał. Po obejrzeniu Jak zostać królem wiem, że muszę ten stan rzeczy po prostu zmienić. Jeśli chcecie się przejść w najbliższym czasie do kina, według mnie to zdecydowanie jedna z najlepszych aktualnie propozycji. Między innymi dlatego czekam na rozdanie Oscarów. Jestem niezmiernie ciekaw, czy po raz kolejny najważniejszą statuetkę zgarnie film co najwyżej przeciętny, tak jak Miasto Gniewu według mnie, czy może jednak jest szansa na docenienie obrazu naprawdę dobrego.
Na zakończenie zachęcam do odwiedzenia mojego bloga, gdzie znajdziecie masę moich materiałów o filmach, książkach czy grach. Jeśli chcecie być na bieżąco m.in. z moimi wideorecenzjami, zachęcam do odwiedzenia Facebooka, Twittera, RSS-a czy zasubskrybowania mojego kanału na YouTubie. I proszę, koniecznie dajcie znać, co myślicie o tej wideorecenzji. Do usłyszenia niebawem!